Nazywam się
Witam w pierwszym odcinku Let's Play Gothic jeden.
Kim jest? Jesteś tu nowy, a do mnie.
No jak widzicie,
Dobra, co powinna...
robię Let's Playa z gry Gothic jeden. Gothic jeden jest to stara gra, lecz bardzo dobra.
Tak.
Jak ktoś nie ma w co grać, to można zagrać Gothica, bo to jest naprawdę świetna gra. No tutaj rozmowa jest, ja ją przewinę, bo długo zajmuje i chyba każdy wie, co w niej jest. No i tu rozdział pierwszy, witamy w kolonii. No i zaczynamy grę. No i na początku możemy tu pochadzać piwko, bryłka rudy. No, piwko i bryłka rudy. Nagroda za to hacanie. Idziemy dalej. No, z nimi nie będziemy rozmawiać, bo za dużo nam nie pomogą. Jagody i bardzo silny przeciwnik, chrząszcz. Nawet czasami go trochę trudno nawet zabić. No właśnie. Dziwne, że się nie da deptać. No, dziesięć doświadczenia, ale to przynajmniej coś. Jeszcze to mięso chrząszcza, tam później w tym obozie starym jest misja na mięso chrząszcza. No i się przyda. Skrzynia. Dwa piwa. Tuż tu nagroda. Aż trzy piwa mamy. Nie. Tak będzie, że... Tak super, że nie wiem. Tu na początku jeszcze tam na dół zejdziemy. A tu na górę trochę później, bo tam jest lepszy miecz. A się tu skoczy. I idziemy.
Jagody, jagody i stary miecz. To czym będziemy walczyć? Jak na razie. Później się kupi jakiś inny miecz. No i ścierwo, walka jest łatwa. Sorry, że przerwałem, ale mega faile. Przechadzki po moim pokoju. No idziemy dalej. Się poraniłem przez te przechadzki, bo biegałem w kółko. Się jagody zje. Jeszcze tego się zabije i wracamy tam na górę. Kurde. Nienawidzę tej walki tym na początku gry. Szczerze jestem fanem broni dwuręcznej w Gothicu. No. Tam na górę pójdę. Ale ja to nie będę nagrywał tego, więc yy, spot spotkamy się na górze. Dobra, jestem. Idziemy dalej. Przez most. Co mamy za dwa miecz? I bryłka. Już jest nagroda. A tu jeszcze lepsza nagroda niż wcześniej. Ryżówka. Lepsza niż dziesięć piw. To szczur dziwne odgłosy wydaje, ale jest słaby. No. I tyle. Nagrodę już za to dostaliśmy. To już ktoś próbował, jakiś słabiak. Nagrodę nie dostał. Chyba że dostał. Tylko ktoś zabiło go to. Albo to jego było. Nie wiem. Tu trochę poskaczemy. O. Kurde, to jest Serafis. Super. Jesteśmy na górze. Zabijamy. Tu jest nawet dość nagród za to wszystko. O kurde. Mięso. Na początku się mięso przydaje, jak już się gdzieś ze stówę tego mięsa ma, to już ze sto dwadzieścia lub na dwieście miał kawałków mięsa. Już na nie trzeba zbierać, bo no wiecie. Po co komu tyle mięsa? Usmaży się i zje. No ale zwykle w późniejszych etapach gry leczy się tylko miksturami.
Na początku tylko tak trochę tymi poziomkami. Ale miksturami też na początku. Przydają się mikstury. Zabiję się młodego ścierwojada. Ale nienawidzę. Tak jak jest. Boję się podejść, ale mnie i tak dziabnie. Cały czas się boję podejść, ale i tak mnie dziabnie. No, to nie ma sensu. Za mało życia. Pewnie dednę zaraz. No akurat mięso tyle ma bonusa, że co. Mm, poziomki. Lepiej mięso jeść, bo mięsa więcej można znaleźć. Jak się jeszcze upiecze, to jeszcze ze dwadzieścia, dwadzieścia pięć ma. Nie, nie wiem, bo za często nie używam mięsa. Znaczy nie jem mięsa za często. Ale nie w realu, tylko w Gothicu, bo w realu to człowiek to mięsożerca. I ostatnia walka. Bezimienny kontra goblin. Przygotuję się. Nie, nie. A najpierw, najpierw zapiszę Gothic S jeden. Bo wiecie, no to początek. Nie zawsze się udaje. To nie jest takie jak pozostałe, trochę silniejsze. Kurde. No jak widzicie, tylko się prawie w ogóle walnąć nie da. A kto walnie, to więcej niż połowę życia odbiera. O, widzicie? Więc walka z tym nie jest taka banalna, jak się wydaje. Niby takie małe, ale silne. Nie ma mniej życia, ale... No widzicie. Tak to jest. Nie udaje się i tyle. Ale co poradzić. Goblin to goblin. Tchórzliwe, ale silne stworzenie. No lepiej, żeby was nie dziabnęło. Bo na początku gry dwa dziabnięcia tego goblina i koniec. Jak mi się za drugim razem nie uda, to będę aż do skutku, ale nie będę tego nagrywał, bo... No właśnie, zaraz mnie dziabnę drugi raz. Jak się tym razem nie uda, to aż do skutku bez nagrywania, bo za dużo filmu zajmie mi zabijanie goblina. Ale się udało.
Nie jest to zbyt wielka pociecha, bo tylko sześćdziesiąt doświadczenia. No jak widzicie, poziom zero. Normalnie mówiąc, można powiedzieć żal. Ale walka z goblinem jest trochę trudna, no. Sami chyba przyznacie. Powoli zejść. Jak widzieliście, goblin dużo mi odbierał, no to... I powolutku na dół. I do starego obozu idziemy. Co jest? O, napój. Akurat. Nie szkoda mi było tego napoju, ponieważ później jeszcze zdobędziemy wiele. Takie skoki. Jak wiecie, w późniejszych etapach gry w nowym obozie, ale to już późniejszych, można powalić kupca z napojami. Kupca, który jest alchemikiem w nowym obozie, taki mag wody. I jak się go powali nawet y, łatwo i on w ogóle się nie broni, to można zdobyć y, po czterysta dwieście takich mikstur. A taki jedny na początku to żadna strata, bo za niedługo i tak jakieś kilkanaście będą tych mikstur albo więcej. No, przechadzmy się tam do tych ścierwojadów, ale nie będę tego nagrywał. Już jestem. Ścierwojady pokonane, mięso wzięte. No i tu przepływamy z powrotem. Tu są nowego obozu ludzie. No właśnie, nowy obóz. A raczej najlepiej w nowym obozie być. Chyba tam dołączymy.
Tak długo jak mnie.
Jeszcze jeden ścierwojad. Młody jeszcze. Mięso się przydaje na początku gry. O, tam już doświadczenie mi wzięli. A przynajmniej mięso zostało. Nara, strażnicy.
Jesteśmy przy starym obozie. Pierwszym w miarę możliwym miejscem, w którym możemy pobyć. Lecz na początek jeszcze pozabijamy szczerwojad. Zabijemy szczerwojada zwykłego. Tak, kolejny poziom i pierwszy szczerwojad. I do tego dwa mięsa. Co za radocha. I tak, pierwsze trzy kretoszczury, już nie młode. Nie. Nie dam się zabić. Zabiję te krety, czy te szczury. To gówno, wszystko z mięsa. O nie. Daleko był zapis. No to ja wejdę w ten zapis i tu wrócę. La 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 la. No wróciłem. Już powalone te kretoszczury. Aż tu mięso. Kliniki. Też do misji. No. Do nowego obozu.
A ty dokąd się... Do.
Do obozku. Diego mi kazał. Idziemy do obozku, ale się cieszymy. Witajcie w starym obozie.
Hej!
Nie zapłaczę ci.
Grot.
Lepiej im nie płacić. Nie opłaca się to.
Do zobaczenia.
Będzie płacił za innym za to, żeby nas zabili, ale
Hej, ty! Czy to nie ty? A jeśli chcę? Mógłbym ci po... Jak? No.
właśnie o to chodzi, że
To nie... Sta...
może później, bo on nas zaprowadzi do dwóch innych gości, którzy będą chcieli nas zabić.
Opowiedz. To...
No, nudne rozmowy.
Ty. T. Z.
Możecie się w swojej grze je wysłuchać.
Nie.
No chyba każdy wie, o co chodzi.
Jeśli tak. Trzy.
Ja będę je przewijał. To luz.
To się już więcej nie...
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
No oczywiście.
Czy za... Za ile?
Tam będzie tu gadał ile, ile, wyliczał ciągle, że tysiąc. Tego lepsze nie mówić. I chce pracować dla Gomezka.
Chcę...
Oczywiście nie będziemy dla niego pracować, bo to dziwak.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
No właśnie.
A, jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to słuchaj uważnie.
Bo nie chcę.
Diego podda cię najpierw testowi. To sporo.
To za niedługo ten test. A w ogóle to chyba nie. Jednak dążę do tego obozu, bo tutaj można dostać magię ognia, a mag ognia jest dość potężny.
To
Tutaj ciągle gadamy.
Na
Aż on wreszcie da nam te zadanie, żeby
A
yy, Mordraga, wy, takiego kole, koś, kostka wygonić stąd. I tu w ogóle zajmę się tym w ogóle. Tu już do Diego można mówić, że rozmawiałem z Thorusem.
rozmawiałem z Thorusem.
I co powiedział?
I co ci powiedział? Mówi, że będę mógł dołączyć.
No właśnie.
Że czeka mnie. Zaczynam. Naj.
Test zaufania.
Gdzie znajdę? Cóż.
Co może się wy... Ja będę przewijał te rozmowy, bo... Tylko te takie bardzo ważne nie, nie będę przewijał.
Skoro ta lista jest...
No, tych bardzo ważnych, tych co... Powinni... O kurde, zręczność. A ogólnie to...
Umiesz teraz wróć? Trzymaj się.
Zręczność się przyda. Akurat.
Może... Tak.
No właśnie, akurat się zręczność pięć przyda. I siły.
Jesteś ten wróć?
Ta jasne.
Trzymaj się.
Zobaczymy, jak wiele jestem silniejszy. Wow! piętnaście na piętnaście! Jaki ze mnie siłacz! Dobrze. Co tu? Co się śmiesz ze mnie? Co ty? Chcesz zginąć?
Schowaj.
Dobra, chowy.
Masz.
No, przejdziemy się po obozie do tych ważnych ludzi. Niby ważnych ludzi.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
I zrobimy misję. Pierwsza misja to u Świstaka. Świstak jest fajny, ma fajną misję.
Że, że szuka wieści.
Łatwa, fajna misja.
Co? Ale on nie chce, dam ci.
Że Fisk mu nie chce sprzedawać broni.
Dobrze.
I musimy iść i je kupić. Łatwizna. Co nie? Każdy sobie chyba z tym poradzi.
Fisk to ten kolej zagada do nas sam.
Witaj.
Coś tam mówi i chciałbym kupić...
Mam tu coś, kosztuje.
Coś się stało dziwnego. Eee, może innym razem, oczywiście mamy o wiele mniej. sto trzy, bo trzy bryłki nasze, a sto tego koleśka. Lepiej nie brać, bo... Bo nie ma pieniędzy, a po drugie można zaoszczędzić.
I, i pe myślał. Ma.
No dobra, kupimy się ten miecz, bo przecież kawałek stąd tę tyłka nie chcesz ruszyć. Bo się obraziliście na siebie, bo pewnie do odbioru żeś nie wziął. Te tyłka nie chcesz ruszyć ty.
Chciałbym.
Ma
Dobrze, wezmę go.
Trafiłem.
I to jest oczywiście nasz kochany miecz świstaka. Nawet go nałożyć możemy. Jakbyśmy byli z innego obozu, to bym oczywiście wziął sobie ten miecz. Albo rudę jeszcze lepiej. Ale dołączamy do obozu doświadczenie.
Mam dla ciebie wieść. I tak.
Tak, hurra, idziemy dalej po doświadczenie. Aż już dwieście doświadczenia. Już prawie drugi poziom, ale z... Ale ze mnie hardcore, no już normalnie drugi poziom prawie.
Niech jest.
Ten... Do nas, że może nas zaprowadzić do sekty obozu. Ojejku, obrazili się na mnie. No weźcie, ja was tak lubię. Ja was tak lubię. Obraziliście się na mnie. No już gadają ze sobą, to...
Był czas, kiedy nie sprawy. Czekaj.
Tu jest ten mordrak, właśnie jego trzeba wypędzić. Ale nie gadamy z nim. Najpierw zrobimy wszystkie możliwe misje, które możemy zrobić. Ten to te sam co wcześniej, że
A je...
zapłata za ochronę.
To miej oczy. Przepuść mnie!
Co jasne, żeś sam wlazł mi na drogę. A tu można przenocować. Jedyny w miarę możliwy dom. Jak na razie. Zabijamy chrząszcze. Oczywiście przynajmniej jednego musimy zabić. Kurde. Fiśpata. Ale nie dzisiaj. A może jedno. Kurde, przecież nie chcę go kopać. To się bezi zaciął.
Tak. Trzy mięsa chrząszcza potrzebujemy. Więcej tu nie wrócimy po te chrząszcze. Aż ten wylaz. Już będzie łazić wszędzie. Cień. Oni są dziwni, bo oni jedną deskę cały czas tam robią w tym domu.
Skończ ten pan.
Sketi.
Czym się tu orga... Słową? Najwyz...
No, wyzwanie Karima.
Jestem...
Dużo punktów, znaczy będzie pod wrażeniem, ale yy, rozwali nas, ale tamty będzie wrażeniem, no.
Wyzywam cię. Ty? To... Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę.
Mówiłem, że ważnych rozmów nie będę przewijał.
Co ty, gnido? Nie wiesz, o czym mówisz. Nowy obóz ma was gdzieś. A poza tym jest tylko jeden powód, dla którego tutaj przyszedłem. Zamierzam publicznie upokorzyć każdego mięczaka, który ośmieli się wyzwać mnie na pojedynek. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie. Ból to tylko kwestia siły woli.
Ból, to tylko kwestia siły woli. Ciach, dodamy.
Następnym razem wylądujesz w piachu.
Nie, jedna bryłka, nie.
Ruda! Cóż, lepszy ryc niż nic.
No przecież nie. Ojejku, myślałem, że gdzieś mnie dobije. Ale, znaczy nie miałby szans mnie dobić, bo mieczami się tylko da dobijać. Jaki ty jesteś niski.
Znowu szukasz kłopotu.
Sam jesteś B N V. Gdybym był silniejszy, to bym cię rozwalił. Pod koniec gry byś na tak powiedzianego skilla poszedł. A mam dużo życia.
Wyzwałem Karim i spuścił ci niezły pan, ale muszę...
Super.
Widzę, że myślimy podobnie. Przyda nam się ktoś tam.
No właśnie.
Za ta.
O, ale to szkolenie jest drugie. Nie przyda się. Później jeszcze wyzwiemy tego Kirga, ale jak na razie to samo z, z nami zrobi co tamten. Tu jeszcze za tą chałupką będzie nasz kolega. Rączka, bardzo fajny domek ma, w fajnym miejscu. I stoi cały dzień.
Chcę zostać.
I co?
Możesz mi pomóc.
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Szukam kogoś.
To dlaczego przyszedłeś do...
Przysłał mnie Diego.
Trzeba było mówić, jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym wpływowi lub dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu zupełnie.
Nie mów, to zale.
Jak mam to niby...
Wyucz się.
Bo wyucz się. Nie lubię się uczyć. Piknik. Snaf, dawaj misję.
Jak leci?
Nie najgorzej.
Nie najgorzej. Chcesz? Dzięki. Mógł.
Nieważna rozmowa. Najważniejsza rozmowa była...
Brzmi nieźle.
Super. Tak naprawdę nie. Nie mogę znaleźć chrząszcza, mam chrząszcza, nie mogę znaleźć przeklęki, mam przeklęki. Kim był człowiek? Nek, on zginął. A to wrzut. Nie odzywajcie się do niego.
Spadaj.
Ważna rozmowa. Spadaj. Kurde bele. A się miecz popsuł. Spadaj. Kurde, nieśmiertelny. I poszedł. A żeby nas tak naprawdę zostawił, to trzeba go na łopatki rozłożyć. Ale nie dobijać, bo to grozi śmiercią naszą. Już nieważny jest ten głąb. Jego, jego, jego.
Trzymaj się.
Czy zobaczymy, jak tam z moją opinią w obozie.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem.
I?
Skati powiedział mi, że nie może się doczekać na twoją walkę z Kirgą, ale był pod wrażeniem twojej śmiałości. Nie każdy miałby odwagę, żeby wyzwać Karima. Świstak opowiedział mi, mówiłem ci już o rączce.
Tak.
On może cię wiele nauczyć, a sprawa z Mordragiem to nie lada wyzwanie.
Tak.
Niezły z niego wojownik. Musisz porządnie poćwiczyć.
Nie pokonam go.
Bierz się do roboty.
Trzymaj się.
Znowu tu przylazł. Wiej stąd. Ta. Robotnik, który nic nie robi, wrzut, wlazł do zamku. No sobie może z Gomezkiem porozmawiać, a ja nie. Ma nie szczyt wszystkiego. O, przez płotek.
Myślałem, że nie chciałbym być.
Graf. Wo. No. Myślę, że skończymy ten odcinek za chwilę, bo nie mam już... Nie mogę przemyśleć, co tutaj robić.
Jeśli...
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyn?
To już osiemnaście. Nie rozmawiać z tym gościem, jak nie macie przynajmniej osiemnastu lat. Herek. Ojejku. Dobrze, że był zajęty, bo mało mam życia, on by nas zaatakował. Oczywiście można go szybko rozwalić, ale... Ja mam mało życia, mamusiu. To tam zrobić, to tam zrobić. A więc żegnam was, bo to koniec odcinka. Następny odcinek niedługo. Nara.